Siema, ja jestem Szymon i witam was w dzisiejszym odcinku specjalnym z mojego wyjazdu do Grecji. No i tak jak na ten kanał przystało, skupimy się tutaj głównie na szukaniu ciekawych zwierząt. I już wam mogę powiedzieć, że znalazłem masę fajnych gatunków jaszczurek, widziałem też żółwie i pełno innych zwierząt, które również znajdziemy w naszym hobby. A więc myślę, że będzie ciekawie, będzie dzisiaj co oglądać i bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc tak jak już wcześniej wspominałem, dzisiejszy odcinek był nagrywany w Grecji, a dokładnie na wyspie Zakynthos. Jest to specjal z okazji dwustu subskrypcji, które ostatnio wbiliście i za które bardzo wam dziękuję. No i ogólnie ja na tym wyjeździe już byłem jakiś czas temu, ale postanowiłem poczekać z wrzuceniem tego filmu na właśnie taki szczególny moment. No i główną rzeczą, na której chciałbym się skupić w dzisiejszym odcinku, jest oczywiście herping, czyli szukanie różnych ciekawych zwierząt. No i w przypadku naszego hobby będą to oczywiście głównie gady i bezkręgowce. No niestety żadnych płazów nie udało mi się znaleźć, ale myślę, że naprawdę będzie co oglądać i odcinek będzie ciekawy i też będziecie sobie mogli zobaczyć, jak w naturze żyją zwierzęta, które hodujemy w terrariach. A teraz przejdźmy już do filmu, no i na samym początku pokażę wam zwierzęta, które w zasadzie zobaczyłem jako pierwsze, bo widziałem już ich masę, kiedy tylko przyjechałem do hotelu, a były to jaszczurki właściwe z rodzaju Podarcis. Generalnie to na całym wyjeździe widziałem ich całkiem sporo, ale tylko kilka z nich udało mi się nagrać, ponieważ są to bardzo szybkie i zwinne jaszczurki. No i też co ciekawe, można je hodować w domu. No i z tego rodzaju w sumie taka najpopularniejsza w Polsce jest Podarcis sicula, czyli jaszczurka sycylijska, też dosyć dużo osób w Polsce je ma, ale nie cieszą się one aż tak dużą popularnością jak inne gatunki, ponieważ właśnie są bardzo szybkie, no i jest to typowa jaszczurka do obserwacji. Kolejnym znaleziskiem, które udało mi się nagrać i które spotkałem już w zasadzie pierwszego wieczoru, była cykada. No i myślę, że tych owadów nie trzeba nikomu przedstawiać, ponieważ każdy, kto był na jakichś zagranicznych wczasach, pewnie je słyszał. Są one strasznie głośne i zawsze w dzień można usłyszeć te ich głośne cykania. No a w nocy można je nawet zobaczyć, ponieważ wtedy zwykle wychodzą. No ja się przyznam szczerze, że zawsze je słyszałem, ale nigdy nie wiedziałem, jak one wyglądają, a teraz miałem kilka takich okazji, żeby je zobaczyć i nagrać. Kolejnymi zwierzętami, jakie znajdowałem, były gekony. No i myślę, że najlepiej będzie, jak opowiem wam o tym zbiorczo, ponieważ tak w zasadzie spotykałem je codziennie wieczorem w ilości po kilka, kilkanaście sztuk. No i co ciekawe, zawsze był to jeden gatunek i była to Tarentola mauretanica, no i po polsku jest to gekon murowy. No i trochę mnie to zdziwiło, szczerze mówiąc, no bo na tych obszarach przecież występuje dużo więcej gatunków, na przykład taki dosyć popularny w hodowlach gekon turecki. No a ja widziałem w zasadzie tylko jeden gatunek i to w takich ilościach, że jak wychodziłem, to zawsze spotykałem ich po kilka, kilkanaście.
No i zawsze one wychodziły tylko wieczorem, w dzień one gdzieś były pochowane. No i zwykle je właśnie spotykałem na murach albo na jakichś budynkach. No rzadko były tam na jakichś drzewach czy pod kamieniami, ale też się zdarzało. No i gekony murowe również możemy hodować w domach. No w Polsce nie są może one jakoś tak mega popularne, ale w handlu też je znajdziemy. I jeżeli ktoś by chciał takiego gekona mieć, to myślę, że nie ma problemu z jego nabyciem. No i są to takie średniej wielkości jaszczurki, też są mega fajne w obserwacji, ale są dosyć płochliwe i szybkie, tak jak te poprzednie, o których wspominałem. No więc po prostu do brania na ręce też się nie nadają, raczej tylko wchodzi w grę obserwacja. Teraz przejdźmy do moim zdaniem najciekawszej rzeczy na całym tym wyjeździe, a było to podczas wycieczki na półwysep Keri, z którego też właśnie znana jest wyspa Zakynthos, bo tam są takie słynne podwodne jaskinie. No ale oprócz właśnie zobaczenia tych jaskiń, płynęliśmy tam jeszcze z jednego powodu, a mianowicie była to wycieczka typowo pod szukanie żółwi morskich.
Jeszcze raz wielkie dzięki za wbicie dwustu subskrypcji. Ja już się z wami żegnam, na razie i hej.